Opowiem Wam o moich metodach na ułatwienie sobie uprawy ogrodu i warzywnika. I będą to rady oparte na wieloletnim doświadczeniu i niejednej porażce, niestety własnej. I może to będzie zbyt osobiste i naiwne, ale gdybym w kwestii ogrodnictwa mogła poradzić coś dużo młodszej mnie, to to nie byłyby konkrety w stylu siej ogórki po przymrozkach czy prowadź pomidory na dwa pędy, ale właśnie takie troszkę ogólniejsze <laughs> przemyślenia dotyczące podejścia do ogrodnictwa i cieszenia się tą kwestią. Wierzę, że ludzi jak młodsza ja jest bardzo dużo i że tak naprawdę jesteśmy do siebie bardziej podobni niż nam się wydaje i każdy gdzieś czuje się samotny ze swoją nieudolnością, nieradzeniem sobie z problemami. I dopiero jak szczerze z kimś porozmawiamy, odkrywamy, że nie jesteśmy jedynym wyrzutkiem i wielu ludzi ma bardzo podobnie i to niby nic nie zmienia, ale zawsze w gromadzie jest raźniej. Więc wszyscy nie do końca ogarnięci ogrodnicy z poczuciem winy wobec ogórków, proszę posłuchajcie. Zasada numer 1. Jeśli tylko możesz ułatwić sobie życie, zrób to. Ja wiem, że praca uszlachetnia, że bez pracy nie ma kołaczy, ale jest też takie powiedzenie, że robota kocha głupiego. I to naprawdę nie jest tak, że jak się nie namęczysz, to się nie liczy. I znam taki przypadek, który wciąż w wiaderku wodę do warzywnika nosi, ma jakieś 100 metrów do kranu, a warzywnika z 300 metrów kwadratowych, więc wyobraźcie sobie, ile tego jest. I nikt tej upartej osobie nie jest w stanie wytłumaczyć, że no przecież węże, złączki, to wszystko jest tanie, bez problemu, można to kupić, podłączyć, przeciągnąć. No nie i koniec, bo kiedyś wszystko robiło się ręcznie i inaczej i było dobrze, a babcia raz w upał pieliła buraki, to zemdlała i to ma być wzór cnót i pracowitości. I serio, moja babcia z chorym sercem była tak rozsądna, że poszła w największy upał pielić buraki, bo ona musi, bo po prostu trzeba to zrobić i ona musi i już. I chociaż moja babcia była niesamowitą, mądrą, dobrą i pracowitą kobietą, to nikt jej nie dał medalu za męczeństwo. I wiesz co? Tobie też nie dadzą. Ułatwianie sobie życia to zdrowy rozsądek, a nie oszukiwanie. I nie musisz czuć się winny, bo coś się robi samo za ciebie. Kiedyś orało się wołami, a teraz są traktory. Ty też nie musisz sam wszystkiego zaorać.
Zasada numer 2. Jak masz miejsce na wszystko, to masz wszystko na miejscu. Banał, prawda? Ale nic tak nie zniechęca do prac ogródkowych, jak sytuacja, kiedy trzeba zacząć od poszukiwania szpatla, albo grabi, albo czegokolwiek innego potrzebnego. Po prostu znajdź swoim narzędziom i przydasiom ogródkowym domek. Miejsce, gdzie będą na miejscu, będą u siebie i gdzie zawsze je znajdziesz, bo one tam po prostu mieszkają. I najlepiej, jeśli będzie to jakieś miejsce satysfakcjonujące estetycznie. Jeśli wszystkie grabki i łopatki wiszą równiutko w rządku, to naprawdę aż chce się coś odwiesić na miejsce, po prostu żeby nie psuć tej kompozycji. I na mnie to działa. A jeszcze lepiej <laughs> działa, jak potrzebuję sekatora i wiem, gdzie on jest i on tam rzeczywiście jest. I no nie wiem, może tylko ja tworzę chaos, ale w sumie nie sądzę. Jeżeli dysponujesz tunelem foliowym albo szklarnią, wygospodaruj jakiś kącik na stolik, na którym będziesz mógł robić rozsady, pikować, trzymać pudełko z nasionami i inne rzeczy, które nie powinny moknąć, czyli jakieś sznurki, druciki, etykietki. I mój kącik w tunelu foliowym może nie jest jakimś super przykładem, bo nie panuje na nim idealny estetyczny porządek, ale to i tak działa, więc odruchowo odnoszę tam wszystko. I bardzo fajnie mieć jeszcze jedną rzecz, taki mały ogródkowy przybornik, może być wiaderko, pudełko, cokolwiek, w którym będziesz mieć najpotrzebniejsze rzeczy. U mnie to są nożyczki, zapinki, rękawiczki, nasiona, bo jak widzę wolny kawałek ziemi, to zawsze jakieś nasionko wetknę, a jakbym ich nie miała przy sobie, to nie ma szans, żebym zapamiętała, że gdzieś tam jakiś skraweczek ziemi zobaczyłam. Więc dużo więcej pracy wykonuję, po prostu nie zauważając tego, robiąc to w międzyczasie, bo mam wszystko przy sobie i nie zastanawiając się długo, mogę natychmiast wykonać jakąś czynność. Zasada numer 3. Prowadź dziennik ogrodu. To nie musi być dziennik, który uzupełniasz codziennie, możesz to robić raz na 3 tygodnie. I to nie jest pierwszy dzienniczek, który prowadzę, nawet nie drugi czy trzeci, bo już lata temu odkryłam, że robienie notatek z rzeczywistości działa i nam się tylko wydaje, że wszystko zapamiętamy, ale tak nie jest. I potem nawet ciężko sobie przypomnieć, czy coś działo się 3 czy 5 lat temu, zwłaszcza jeżeli są to jakieś powtarzalne czynności. Daje to dziwne, pewnie złudne poczucie kontroli i ja robię sobie notatki nawet jak oglądam YouTube'a, bo jak inaczej zapamiętać, jaką odmianę śliwki chcę latem posadzić i czym pryskać na chowaczka. A tak to mam zawsze pod ręką zeszycik. No jest mi o tyle łatwiej, że oglądam YouTube'a głównie na komputerze, a nie telefonie i mam wyznaczone miejsce na biurku na mój mały kranik z notatkami.
I wiecie, co jeszcze działa? Naklejeczki. <laughs> W nagrodę za wpis naklejam sobie naklejki, szlaczki, robię rysuneczki i odkąd zaczęłam to robić, dużo chętniej sięgam po ten dziennik i dużo mniej w nim luk. A czy to jest dziecinne? No jest. No i co z tego, skoro działa? Jestem dorosła, w ramach prawa wolno mi wszystko. Mogę się bawić naklejkami, biegać w deszczu i jeść lody na obiad, bo kto mi zabroni? I wy też możecie. I niech to nie będzie kalendarz, bo kalendarz narzuca nam jakiś rytm, potem mamy luki, jest nam głupio z tego powodu. Zwykły zeszyt. Zaczynamy w dowolnym momencie i robimy wpisy w dowolnym czasie, kiedy po prostu coś się wydarzy. Zasada numer 4. Losuj sobie zadania. Zawsze mamy do zrobienia w ogródku jakieś rzeczy, które nie są ani fajne, ani miłe, są powtarzalne, nudne i nie chce nam się ich robić. Jakieś grabienie liści, jakieś wyrywanie pokrzyw, no takie rzeczy wiadomo, tak? I tak zawsze są <laughs> fajniejsze rzeczy do zrobienia, ale te niefajne no też trzeba kiedyś zrobić. Więc moja metoda na to wygląda tak, że robię sobie listę rzeczy do zrobienia, przypisuję do niej numerki, a potem biorę kostkę dwudziestościenną, zaraz opowiem o tej kostce, i po prostu rzucam i który numerek mi się wylosuje, to to wtedy robię. Ta kostka to jest K20, kostka dwudziestościenna, której zwykle używa się do grania w Dungeons and Dragons, ale u nas w domu pełni ona funkcję uniwersalnego rozstrzygacza banalnych sporów. Mogłaby być to każda kostka, ale K20 no jakoś lepiej buduje napięcie, a poza tym ma krytyki, czyli pole numer 1 i pole numer 20. I kiedy losujesz sobie ogrodowe <laughs> zajęcie na ten dzień i wyrzucisz 20, no to masz wolne, nic nie musisz robić. A jak wyrzucisz jedynkę i masz krytyka, no w grze to byś umarł, ale w ogródku po prostu musisz zrobić dwa zadania tego dnia za karę, że wyrzuciłeś jedynkę. A jak ta kostka rozstrzyga nam spory? No w domu też zawsze są banalne, powtarzalne, nudne, codzienne zadania. Kto wyprowadzi psa, kto nakarmi kury, kto zrobi <laughs> obiad, kto pozmywa po tym obiedzie, cokolwiek, ale w sumie drobiazg, który może zrobić każdy z nas. I wtedy rzucamy sobie K20 i kto wyrzuci niższy wynik, ten bez żadnego marudzenia, targów i bez słowa generalnie idzie wykonać to zadanie. I wiecie, co się okazało przy okazji? Że jak przegram i ciężko wzdychając idę po kurtkę, żeby wyprowadzić psa w wyjątkowo parszywy, listopadowy dzień, to bardzo, ale to naprawdę bardzo często mój mąż mówi: a niech stracę, Bóg widzi moja krzywda, zrobię to za ciebie. I fajnie jest robić miłe rzeczy dla kogoś, ale jak nie musisz. Bo jak musisz, no to już nie. To będzie wojna, no bo dlaczego ja, tak? Dlaczego ja, a nie ty? I okazuje się, że w sumie lubimy się wyręczać w robieniu tych rzeczy, które i tak <laughs> trzeba zrobić, ale tylko wtedy, jeśli przy okazji można zostać bohaterem. Trochę dziwne, ale tak jest. Zasada numer 5. Ignoruj napisy na paczkach z nasionami. Naprawdę, te zalecenia są dla rolników, dla ogrodników, którzy uprawiają monouprawy na dużej powierzchni. Ty nie potrzebujesz zostawiać odstępów między rządkami, żeby mogła przejechać jakaś roślina, żebyś mógł przejść. Masz zwykle małe grządki. Nie myśl o tym jako o rządku, tylko po prostu wyznacz sobie miejsce, gdzie chcesz, żeby rosła marchewka i posiej rzutowo na tym miejscu. I tak musisz ją przerwać, i tak musisz ją przynajmniej raz opielić, ale pomyśl, każde miejsce, jakie zostawisz puste na grządce, zajmie jakaś roślina. Może to być marchewka, może to być chwast. Wybór należy do ciebie. Sianie jest w pełni odwracalne, zawsze zdążysz coś wyrwać. Zasada numer 6. No to zabrzmi dziwnie, ale na moje usprawiedliwienie powiem, że ja mam syndrom biedy, ja jeszcze pamiętam stan wojenny, więc zasada brzmi: nawadnianie to nie jest fanaberia dla bogatych. Tak, wiem, podlewanie to w sumie najfajniejsze zajęcie w ogrodzie i ono jest bardzo fajne, no chyba że robisz to 2 godziny dziennie, codziennie, to wtedy przestaje cieszyć i staje się upierdliwym obowiązkiem. Kolejnym. I nie mówię wam, żebyście kompletnie porzucili to zajęcie i nie twierdzę, że nawadnianie kropelkowe trzeba rozprowadzić absolutnie wszędzie, ale zastanów się, co systematycznego podlewania potrzebuje najbardziej. No pewnie będą to ogórki, pomidory, kabaczki, dynie, arbuzy, sałata, jakieś warzywa liściowe, truskawki i chociaż w tych miejscach zrób sobie system, który uruchomisz jednym ruchem ręki. A resztę możesz z przyjemnością podlewać, albo reszta sobie jakoś poradzi, jak będziesz miał gorszy dzień, albo będziesz zbyt zajęty. I słuchajcie, to można zrobić tanio. Można po prostu ustawić zraszacz, podłączyć do niego czasowy włącznik przepływu wody. Na Allegro są od 40 zł w górę i spokojnie wyjechać na kilka dni. Naprawdę nie powinniście być zakładnikami waszych upraw.
Zasada numer 7. Bądź oświecony. Jeśli kochasz pomidory, a w tunelu foliowym latem dostajesz udaru cieplnego za każdym razem, jak spędzisz tam więcej jak kwadrans, albo temperatura jest taka, że człowiek <laughs> może tam przeżyć tylko bladym świtem, a nienawidzisz wstawać rano i co zrobić? No, jest rozwiązanie, w sumie bardzo banalne. Zamontuj światło w foliaku. Może nie osobiście, dla mnie to zrobił mąż z uprawnieniami elektrycznymi, ale no każdy w sumie zna kogoś, kto grzebie w prądzie. Koszt za materiały to w moim przypadku w maju 2025 roku to 80 zł, dwie lampy po 120 cm, 3600 lumenów każda i również 36 W każda. I tyle wystarczy, żeby oświetlić tunel o wymiarach 4 na 6 metrów w stopniu pozwalającym pracować, kręcić filmy i generalnie zapomnieć, że jest ciemno. Raz mi się tak zdarzyło, jak zwykle zajęłam się czymś, potem jeszcze czymś innym, a potem zaczęłam gadać do siebie i zapomniałam o Bożym świecie, a jak wyszłam, to byłam <laughs> szczerze zdziwiona, że jest ciemno. I to jest naprawdę banalna rada w XXI wieku, powiedzieć komuś: włącz sobie światło. Ale nie wiem, czemu jakoś długie lata na to nie wpadłam. Naprawdę, można iść wieczorem, jak jest chłodno i zrobić wszystko, co trzeba i nie przeżywać przy tym jakichś, nie wiem, dzikich katuszy. Zasada numer 8. Celebruj osobiste sukcesy, sadząc sobie coś. Ja zwykle sadzę drzewka owocowe, bo lubię, jak praca nad sobą przynosi owoce. I tu nie chodzi mi o jakieś duże wydarzenia, ale raczej o takie małe zwycięstwa nad swoimi słabościami, uprzedzeniami, strachem. I przechodząc obok, myślę o tym, dlaczego tu rośnie i nie raz i nie dwa poprawiło mi to nastrój. I jakoś tak jest, że porażki bardziej pamiętamy, a o tym, co nam się udało dokonać, no trzeba sobie przypominać. Ja sadzę drzewko, kiedy uda mi się zawalczyć o siebie i pewnie za parę lat będę miała piękny sad i mam nadzieję będę lepszą wersją siebie. Zasada numer 9. Zdrowy ogród to ekosystem, który sobie radzi. Jesteś w nim wprawdzie panem życia i śmierci, ale zastanów się, zanim coś zrobisz i zakłócisz tę równowagę. Bardzo łatwo jest coś do ziemi wlać, a potem nie ma jak tego wyjąć. I nie próbuj rozwiązywać problemów, których nie masz, opryskując i zasilając coś na zapas, bo naprawdę narobisz sobie prawdziwych problemów.
I nie walcz z naturą, tylko współpracuj. Bo to nie jest tak, że masz za dużo mszyc. Masz deficyt biedronek. Nie ma czegoś takiego jak środek zabójczy dla szkodników. Są tylko środki owadobójcze i one nie działają selektywnie, tylko zabijają jak leci. A natura nie znosi próżni. I jeśli jest nadmiar czegoś, zaraz pojawi się drapieżnik, który to zje. I w naturze nie występują monokultury takie jak pole rośliny jednego gatunku. To oczywiste, że duży zagon kapusty zwabi bielinki, ale jedna kapusta tu i tam wśród innych warzyw pewnie umknie ich uwadze. Im dalej odejdziesz od naturalnego sposobu, w jaki rosną rośliny, tym więcej chemii musisz zastosować, żeby osiągnąć jakieś efekty. Podpatruj naturę, ale nie próbuj nagiąć jej do swojej woli. I ostatnia zasada numer 10. Odpuść sobie. Naucz się odpuszczać. Z ogrodem jest trochę tak jak z wychowaniem dzieci. To nie da się zrobić wszystkiego dobrze. Dzieci i tak ci powiedzą, że nic nie rozumiesz, jesteś do bani i powinieneś im płacić za terapię. A w ogrodzie jest dokładnie tak samo. Jak nie gradobicie, to nornice. Jak nie przymrozki, to susza. A jak nie mszyce, to chowacze. I zawsze coś, zawsze coś. I są rzeczy poza twoją kontrolą. Odpuść. Naprawdę. Zawsze będzie <laughs> kolejny sezon i natura najczęściej wie, co robi. Naucz się jej ufać. A i dzieci zaczynają widzieć świat bardziej twoimi oczami w miarę dojrzewania i będzie dobrze. Nie wiem jak, ale wiem, że będzie. I wszystko jest trudne, zanim stanie się proste.